Cześć, tu Grzesiek z kanału Trenuj dla Zdrowia, kanału, w którym mówimy głównie o treningu siłowym z priorytetem nastawionym na zdrowie, ale oczywiście nie tylko. A dzisiaj odcinek trochę inny niż zwykle, może nawet będzie najmocniejszy z dotychczasowych, ale uwaga, nie robię tego dla kontrowersji, no dobra, może trochę. Robię to, bo to po prostu trzeba w końcu powiedzieć, prosto z mostu, bo wiesz, jest coś, o czym się nie mówi i nie dlatego, że jest to jakaś tajemnica, tylko dlatego, że pewnym ludziom i firmom jest to bardzo nie na rękę. Chodzi o to, że system nie chce, żebyś po czterdziestce, pięćdziesiątce zaczął ćwiczyć. Serio. Nikomu w tym systemie nie zależy na tym, żebyś był silniejszy, sprawniejszy, bardziej niezależny. Bo silny człowiek to człowiek, który nie kupuje tylu leków, nie wpada co chwila do apteki, nie żre suplementów, nie siedzi godzinami na sorze i nie wydaje co miesiąc tysiaka albo więcej na fit produkty, które bardzo często w rzeczywistości wcale nie są fit. Zacznijmy może od tego, jak wygląda życie przeciętnej osoby po takiej czterdziestce czy pięćdziesiątce. Siedząca praca, zakupy szybkie, wygodne, najczęściej gotowce, obiad z mikrofali, wieczorem serial, parę ciastek, może jakiś lek na ciśnienie, no albo piwo, chipsy. I tak dzień za dniem, zero ruchu, zero mięśni, a potem się dziwimy, że boli kręgosłup, że nie ma siły wejść po schodach, że człowiek czuje się po prostu coraz starszy. Ale w rzeczywistości to nie wiek nas tak załatwia, to styl życia. I uwaga, nie zgrywam tu gościa, co się wywyższa, nie oceniam. Sam byłem w miejscu, gdzie czułem się jak wrak, tylko że ja miałem szczęście, ktoś mi powiedział, co naprawdę się liczy, trochę tam poczytałem, poogarniałem tematy, no i y, zmieniłem swoje życie. Bo system, mówię to otwarcie, działa idealnie, tylko nie dla ciebie, działa dla korporacji. Czujesz się zmęczony? Kup energetyka. Bolą cię kolana? Tabletka. Tyjesz? Proszę bardzo, baton fit, jogurt zero cukru z trzema słodzikami i niby już jest po problemie. Ale nikt tak naprawdę nie powie: zacznij trenować, wzmocnij ciało, zadbaj o siebie, jedz prawdziwe jedzenie. Dlaczego? Bo wtedy przestajesz być klientem, stajesz się niezależny. Wystarczy spojrzeć na półki, słodycze są na przykład idealnie na wysokości oczu dzieci. Promocje na chipsy, kole, batony, a zdrowa żywność gdzieś w kącie, no i zazwyczaj jest droższa niż fast food. A przy kasie czekoladki, gumy, batony i to nie jest przypadek, to jest czysta psychologia. Ma ci się zachcieć tu i teraz.
Widziałeś kiedyś reklamę brokuła? <laughs> No właśnie. Brokuł nie ma marketingowego budżetu. Nie obiecuje, że będziesz szczęśliwy po trzech kęsach. A taka tabletka na stawy? O, tam już senior na rowerku, uśmiechnięty, rześki, bajka. Jest szczęśliwy, bo wziął tabletkę i może zasuwać. I to się sprzedaje, bo sprzedaje się złudzenie. To ma być łatwe i przyjemne, no i niby skuteczne. A jak chcecie zobaczyć, jakie są efekty, to wystarczy pójść teraz, właśnie są wakacje, gdzieś na plażę, nie wiem, pojechać nad jezioro, nad morze i zobaczyć, jak wyglądają ludzie. I niestety, ale nie wyglądają zdrowo i bardzo duża część z nich ma po prostu nadwagę. W tym, co jest najbardziej załamujące, jest bardzo duża ilość dzieci. I uwaga, to nie jest krytyka, to jest po prostu obserwacja, a może nawet współczucie, bo wiem jedno, nikt z nas nie chce tak naprawdę wyglądać w ten sposób, nikt nie chce z nas być słaby i chory. Każdy chce być sprawny, ale nikt nie mówi, jak to osiągnąć, bez magii, bez ściemy, bez obietnic z reklam. I tu wchodzi trening siłowy. Nie kulturystyka, nie zawody bikini fitness, po prostu siła po czterdziestce, po pięćdziesiątce czy nawet po sześćdziesiątce. Mięśnie to nie tylko wygląd, to magazyn zdrowia. One trzymają twoje stawy, stabilizują kręgosłup, poprawiają metabolizm. Ćwiczenia poprawiają sen, nastrój, ciśnienie, poziom cukru. Tylko nikt o tym nie mówi, bo nie da się tego opakować w jakieś ładne właśnie opakowanie i sprzedać za, nie wiem, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyobraź sobie, że istnieje lek, który poprawia krążenie, zmniejsza ryzyko cukrzycy, leczy depresję, wzmacnia kości i, co najważniejsze, wydłuża życie dobrej jakości. I to za darmo, bez skutków ubocznych. Wziąłbyś? No właśnie. A takie właściwości ma trening, ruch, zwykły, systematyczny wysiłek. Ale kto na tym zarobi? No właśnie. Hmm. Właściwie to nikt. Dlatego lekarz woli zapytać, co pana boli, niż czy pan ćwiczy. Dlatego reklama powie ci, zjedz baton z białkiem, a nie zrób dziesięć przysiadów. A co gorsza, nawet znani influencerzy fitnessowi, youtuberzy w Polsce potrafią wciskać energetyki na potęgę. Reklamują, nawet produkują takie napoje, które bez ściemy niszczą zdrowie. Naprawdę nie są korzystne. A ludzie to kupują, bo myślą, skoro taki umięśniony koleś to pije, no to chyba dobre. I to niestety jest mega słabe. Prawda jest taka, że jak zaczniesz ćwiczyć, przestajesz być potrzebny systemowi. Nie kupujesz leków, rzadziej chorujesz, nie potrzebujesz cukrowych przekąsek, bo masz energię z siebie. Nie leżysz na kanapie całymi dniami. Jesteś w najlepszym znaczeniu tego słowa wolny. I o to właśnie chodzi, żebyśmy byli wolni. I właśnie dlatego nikt cię do tego nie zachęca, bo zdrowy, silny człowiek To najgorszy klient. No bo w końcu chodzi o to, żebyś najlepiej jadł niezdrowo, potem chorował i brał leki. I żebyś chorował długo. <laughs> Jadł niezdrowo jak najdłużej, bo wtedy oni mogą sprzedać coraz więcej i więcej i więcej i po prostu zarabiają na tobie kasę. No dobra, ale jak się przed tym wszystkim obronić? Co możesz zrobić? Po pierwsze, nie musisz robić rewolucji. Nie potrzebujesz sześciopaka, nie musisz być młodszy o dwadzieścia lat. Po prostu bądź silniejszy niż wczoraj. Zacznij od jakichś małych jednostek treningowych, nie wiem, dziesięć minut dziennie, prosty trening siłowy dwa trzy razy w tygodniu. Zakupy? Mniej etykiet, więcej prawdziwych składników. Zamiast kolejnej kawy może zrób krótki spacer, zamiast batonika zjedz jajka, orzechy, coś, co naprawdę cię nasyci. I co najważniejsze, nie daj sobie wmówić, że już za późno, bo to największe kłamstwo tego systemu. I uwaga, teraz powiem coś o systemie. System to nie jest jakiś kilku ziomków, którzy, nie wiem, grupa trzymająca władzę, którzy sobie siedzą i mówią, teraz ich załatwimy. Nie, po prostu biznes tak się poukładał, że ludzie lubią rzeczy łatwe, lekkie i przyjemne, a biznes zobaczył, że kurczę, oni to lubią, to dajemy im to, co lubią. Nie to, co, czego potrzebują, tylko to, co lubią. Czyli najczęściej będą to po prostu niezdrowe, gówniane rzeczy. Wszystko w tym temacie. Okej, jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś w tobie już się poruszyło i bardzo dobrze, bo teraz masz wybór. Możesz zostać tam, gdzie jesteś, albo możesz coś zmienić. Dziś. Zrób na przykład kilka przysiadów, idź na spacer, wybierz wodę zamiast słodkiego napoju. To są małe decyzje, ale one mają ogromną moc. A na naszym kanale znajdziesz naprawdę sporo fajnych, ciekawych materiałów, sporo ciekawych, fajnych filmów, gdzie pokazuję, jak trenować mądrze, bezpiecznie i skutecznie, bez tego całego marketingu. Tak więc zapraszam do nas, na nasze filmy. Oczywiście lajki są mile widziane, no i zostaw też komentarz, może być nawet taktyczny, na przykład wybieram zdrowie i do tego bicek. No i co najważniejsze, pamiętaj, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu i muszę to powiedzieć, warto mieć też tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.